Tanatos w mitologii greckiej jest jedną z najbardziej zagadkowych i fascynujących postaci związanych z nieuchronnością śmierci. Jego imię oznacza dosłownie śmierć i już w najstarszych mitach jawi się jako personifikacja tego zjawiska. W odróżnieniu od Hadesa, który był władcą całego podziemnego królestwa zmarłych, Tanatos nie rządził zaświatami, lecz był ich posłańcem, tym, który przychodził w chwili wyznaczonej przez los, aby oddzielić duszę od ciała i poprowadzić ją w dalszą podróż. Grecy wyobrażali go sobie zazwyczaj jako młodzieńca o spokojnym obliczu, czasem z parą skrzydeł przy ramionach, trzymającego pochodnię skierowaną ku ziemi, co symbolizowało gaśnięcie życia. Według mitów Tanatos był synem bogini nocy Nyks oraz boga ciemności Erebosa, a więc wywodził się z samego początku kosmicznego porządku, kiedy to z chaosu wyłoniły się pierwotne siły świata. Miał on wielu braci i sióstr uosabiających różne aspekty ludzkiego losu, w tym Hypnosa, boga snu, z którym był szczególnie blisko związany. Braterska więź między Thanatosem i Hypnosem była tak silna, że często przedstawiano ich razem, jako bliźniaków, którzy przychodzili do człowieka, jeden, aby dać mu sen, drugi, aby przynieść wieczny spoczynek. W mitologii greckiej śmierć miała dwa oblicza, gwałtowne i spokojne. Tanatos symbolizował tę łagodniejszą, naturalną, pozbawioną bólu formę umierania. Wierzono, że pojawiał się przy łożu umierającego, aby delikatnym dotykiem przerwać jego życie. Zdecydowanie odróżniało go to od bogiń zwanych Keri, które były brutalnymi demonicznymi istotami porywającymi dusze wojowników z pola bitwy. Tanatos był więc bardziej przewodnikiem niż katem, a jego obecność, choć budziła lęk, niosła też ukojenie. W mitach pojawiają się jednak opowieści, w których Tanatos zostaje oszukany lub powstrzymany. Jednym z najsłynniejszych przykładów jest historia króla Sizyfa, znanego z przebiegłości i sprytu. Gdy Tanatos przyszedł, aby zabrać jego duszę, Sizyf podstępem uwięził go w kajdanach, przez co na świecie przestały umierać istoty żywe. Bogowie zaniepokoili się tym naruszeniem porządku świata i ostatecznie Ares, bóg wojny, uwolnił Thanatosa, przywracając naturalny cykl życia i śmierci. Kult Thanatosa w starożytnej Grecji nie był tak rozbudowany jak kult innych bóstw, gdyż śmierć budziła w ludziach niepokój i była tematem, którego unikano. Niemniej jego postać pojawiała się w sztuce, literaturze i filozofii. W sztuce greckiej często przedstawiano go jako pięknego młodzieńca, co miało symbolizować, że śmierć nie zawsze jest czymś strasznym, może być też wyzwoleniem od cierpienia. Filozofowie, zwłaszcza Epikurejczycy, przywoływali Thanatosa jako symbol nieuchronności losu, przypominając, że śmierć jest naturalną częścią życia. Z biegiem wieków wyobrażenia Thanatosa przeniknęły do kultury rzymskiej, gdzie utożsamiano go z Mors, personifikacją śmierci.
W późniejszej tradycji europejskiej elementy jego wizerunku przenikały do ikonografii anioła śmierci, choć grecki Tanatos pozostał znacznie łagodniejszy w swojej naturze niż mroczne, średniowieczne wyobrażenia śmierci jako kościotrupa z kosą. Postać Tanatosa w mitologii greckiej jest niezwykle symboliczna, pokazuje, że śmierć nie musi być jedynie brutalnym końcem, lecz może być też spokojnym przejściem, częścią kosmicznego porządku ustanowionego przez bogów. W ten sposób Grecy nadawali sens temu, co nieuniknione, widząc w Tanatosie nie tylko koniec życia, ale także strażnika równowagi i wiecznego cyklu istnienia. Tanatos, w mitologii greckiej uosobienie śmierci, był jedną z tych postaci, które choć rzadko pojawiały się w opowieściach, zawsze wywoływały silne emocje. Jego obecność oznaczała moment ostatecznego przejścia duszy z krainy żywych do świata zmarłych. W przeciwieństwie do okrutnych i dzikich ker, które zrywały życie gwałtownie i z przemocą, Tanatos był symbolem spokojnej, naturalnej śmierci, przychodzącej bez cierpienia. Jako syn bogini nocy Nyks i boga ciemności Erebosa, a brat bliźniak Hypnosa, boga snu, miał w sobie spokój, ciszę i nieuchronność, której żaden śmiertelnik nie mógł uniknąć, przynajmniej prawie żaden. Jedną z najsłynniejszych opowieści związanych z Tanatosem jest historia króla Sizyfa z Koryntu. Sizyf słynął ze swojego sprytu, ale także z pychy i lekceważenia bogów. Według mitu, gdy bogowie uznali, że nadszedł czas jego śmierci, wysłali Tanatosa, aby zabrał duszę króla. Sizyf jednak, zamiast poddać się woli przeznaczenia, zaplanował podstęp. Zaprosił Tanatosa do swojego pałacu i udając ciekawość, poprosił, by Bóg pokazał mu, jak działają kajdany, które miały spętać duszę. Gdy Tanatos zgodził się zademonstrować ich działanie, Sizyf sprytnie zatrzasnął je na nadgarstkach samego boga śmierci, uwięził go i zamknął w lochu. Świat w jednej chwili zmienił się w chaos. Nikt nie umierał, ludzie, zwierzęta, a nawet wojownicy ranni na polach bitew pozostawali przy życiu, co zakłóciło naturalny porządek ustanowiony przez bogów. Wściekły Ares, bóg wojny, który nie mógł znieść tego, że jego bitwy stały się bezcelowe, odnalazł Sizyfa i uwolnił Tanatosa. Śmierć powróciła na świat, a Sizyf został zabrany do podziemi. Nawet tam próbował jednak przechytrzyć bogów, udając, że jego żona nie złożyła odpowiednich ofiar pogrzebowych. Został odesłany na krótki czas do świata żywych, ale już nigdy nie udało mu się całkowicie uniknąć swojego losu. Za swoją pychę został skazany na wieczność w Hadesie, gdzie bez końca wtaczał ogromny głaz na szczyt góry, tylko po to, by kamień zawsze spadał w dół.
Inna opowieść, w której pojawia się Tanatos, dotyczy Alkestis, wiernej żony króla Admeta z Feraj. Admetos, władca Tesalii, dzięki przychylności bogów i pomocy Apollona, uzyskał niezwykły dar, miał uniknąć śmierci, jeśli ktoś inny dobrowolnie zgodzi się umrzeć za niego. Gdy nadszedł czas, nikt z bliskich króla nie chciał oddać swojego życia, poza jego żoną Alkestis, która z miłości do męża postanowiła poświęcić się i stanąć twarzą w twarz z Tanatosem. Tanatos pojawił się, aby odebrać jej duszę, lecz w tym momencie do akcji wkroczył Herakles, który gościł w pałacu Admeta. Bohater, poruszony ofiarą kobiety, postanowił ją ocalić. Kiedy Tanatos przybył, Herakles rzucił mu wyzwanie. W mitach różnie opisywano ten moment, jedne wersje mówią o walce wręcz, inne o zmaganiach na pięści lub usiłowaniu się w symbolicznym pojedynku. Herakles, obdarzony nadludzką siłą, zdołał pokonać boga śmierci i zmusił go, by uwolnił Alkestis i oddał jej życie. Był to jeden z bardzo nielicznych przypadków, kiedy człowiek, a nawet półbóg zdołał wygrać z Tanatosem, choć tylko dzięki wyjątkowym okolicznościom i boskiej sile. Te dwa mity ukazują różne oblicza Tanatosa. W historii Sizyfa jawi się on jako nieuchronny strażnik porządku świata, którego uwięzienie prowadzi do chaosu. W opowieści o Alkestis jest świadkiem największego poświęcenia, ustępuje jedynie wobec niezwykłej odwagi Heraklesa. W obu przypadkach widać jednak, że choć można próbować go oszukać lub pokonać, jego władza nad losem ludzi jest ogromna, a zwycięstwo nad nim należy do rzadkości. Tanatos w greckiej wyobraźni był więc postacią pełną sprzeczności, łagodny w swoim działaniu, lecz nieubłagany w misji, budzący lęk, ale i szacunek. Był przypomnieniem, że życie jest darem, który kiedyś musi się skończyć, a każda próba przechytrzenia śmierci wiąże się z konsekwencjami, których nawet najpotężniejsi nie potrafią uniknąć.